Podczas tej lekcji będziemy zaznaczać na płaszczyźnie zespolonej liczby zespolone, których reprezentacja to są koła, ewentualnie okręgi, koła, pierścienie, ewentualnie wycinki tych kół. I mam tu właśnie po to cztery przygotowane przykłady. I jak widzisz, pojawiło się równanie okręgu, bo pasowałoby sobie przypomnieć, że równanie okręgu to jest x minus a w nawiasie do kwadratu, dodać y minus b w nawiasie do kwadratu, równa się promień kwadrat, gdzie właśnie a i b to jest środek tego okręgu, a promień oczywiście musi być większy od zera. I teraz rozpiszmy sobie pierwszy podpunkt, czyli wiemy, że z równa się z plus 4i jest mniejsze od 2. Taką liczbę mamy sobie zaznaczyć też zbiór liczb, który będzie to spełniał. Na samym początku narysujemy sobie oczywiście płaszczyznę zespoloną. Tak, tak. Tu jest część rzeczywista liczby z, a tu jest część urojona liczby z. OK. No i teraz tu jest moduł, tak? Ja sobie może przepiszę ten przykład, że mamy moduł z plus 4i jest mniejsze od 2. Zamiast z mogę wstawić postać algebraiczną, czyli x plus iy dodać 4i jest mniejsze od 2. My wiemy, jak liczyć moduł z liczby zespolonej. Przecież to jest część rzeczywista do kwadratu plus część urojona do kwadratu, no i pierwiastek z tego. Więc będzie pierwiastek z część rzeczywista do kwadratu, no tu jest tylko x, więc będzie x kwadrat plus część urojona to jest tak, iy plus 4i, więc część urojona to są liczby, które stoją przy i, a więc y plus 4. Zamknąć nawias do kwadratu i to jest mniejsze od 2. Lewa i prawa strona jest dodatnia, czyli mogę sobie śmiało podnieść to wszystko obustronnie do kwadratu. Tu zniknie pierwiastek i otrzymamy x kwadrat plus y plus 4 do kwadratu i to ma być mniejsze od czwóreczki. No i teraz musimy sobie określić środek, gdzie jest, bo zobacz, to już jest równanie okręgu. No bo tak napiszemy. S równa się, aha, przecinek, o jest. I teraz tak jest, x minus a do kwadratu. Zobacz, że przy x nie ma nic, w sensie nie ma x minus jakiejś liczby, więc tak naprawdę tu się kryje x minus 0 do kwadratu, więc a, czyli pierwsza współrzędna naszego środka, to będzie 0. Natomiast b, tu jest y minus b, a tu jest y plus 4, czyli minus b to jest plus 4, a więc samo b to będzie minus 4. Albo po prostu zapamiętaj, czy trzeba zmienić znak. Promień natomiast pierwiastek z 4, no bo tu jest r kwadrat, o, a tu jest czwóreczka, no to to jest w takim razie 2.
I ten okrąg możemy sobie zaznaczyć. Ja wiem, że to jest koło, bo to jest mniejsze od 4, ale na razie zaznaczmy sobie okrąg. Środek to jest 0 minus 4. Raz, 2, 3, 4. Tu jest środek i promień ma być 2. Tak, tak, tak i tak. No i teraz możemy sobie zapamiętać, że jeżeli jest mniejsze, to to jest to, co jest wewnątrz tego okręgu. Natomiast jakby było większe albo większe bądź równe, to to jest to, co jest na zewnątrz. Wniosek. W tym przypadku to, co tu jest w środku, jest rozwiązaniem naszego zadania. Pytanie, czy tego typu przykładów, patrząc od razu na przykład, nie można by było tak naprawdę od razu rozwiązywać. Zauważmy jedną ważną rzecz, że środek wyszedł 0 minus 4, a zauważmy, że to było z plus 4. Czyli gdybyśmy tutaj mamy plus 4i, to przesuwamy się o 4 jednostki w dół. Jak mamy minus 3i, to przesuwamy się o 3 jednostki w górę. Gdyby tu jeszcze było na przykład plus 1, to byśmy się przesunęli o jedną jednostkę, ale w lewo, a jakby było na przykład minus 1, to byśmy się przesunęli o jedną jednostkę w prawo. Bo różnica była taka, że jakby tu było na przykład jeszcze plus 1, tak? To w takim razie tu jeszcze by było plus 1, w takim razie tu by było x plus 1 do kwadratu i tu by wyszło minus 1, nie? Bo tu było x plus 1 do kwadratu. Więc to jest tak naprawdę przesuwanie okręgów po prostu, tak? Czy też w tym przypadku kół, no bo są nierówności. Więc de facto patrząc od razu na przykład, tak jak mamy tu, możemy od razu stwierdzić, gdzie będzie ten środek. Ponieważ środek będzie, jest tylko od liczby z, jest tylko odjęte 3i, więc na x się nic nie zmienia, więc jest 0, a tu jest minus 3i na części urojonej, więc to będzie o 3, no bo tu, jak mówię, zmieniamy znak. Jak było plus 4, okrąg poszedł o 4 w dół, tak, od środka. Jak jest minus 3, to pójdzie o 3 do góry. A promień? No 2. Po prostu. Tu też była dwójka, tu też była dwójka. No to co? Wystarczy narysować teraz ten okrąg. Zaznaczamy sobie środek 0,3. Promień jest 2, więc zaznaczamy sobie kółeczko. OK. I jedna bardzo ważna uwaga. Skoro tu jest większe od 2, to to nie jest teraz środek koła, tylko wszystko to jest na zewnątrz.
Czyściuteńko. Cały ten obszar, który jest tutaj na zewnątrz. I jeszcze jedna ważna uwaga, ponieważ jest większe, a nie większe bądź równe, to ten okrąg teoretycznie powinien być narysowany linią przerywaną. I dokładnie to samo musimy zrobić w podpunkcie A. Tu również musi być linia przerywana tak naprawdę tego okręgu, tak? Bo jest bez tak zwanego brzegu, bo jest tylko mniejsze od 2, a nie mniejsze bądź równe, a tu jest większe od 2, a nie większe bądź równe. No to teraz mamy podpunkt C, który na przykład zaznaczmy sobie na kolorkiem czerwonym. Czyli mamy coś takiego, że jest 2 mniejsze bądź równe moduł z i mniejsze od 5. I teraz tak, tutaj tak naprawdę trzeba narysować dwa okręgi. Narysuję sobie najpierw taki okrąg, że wartość bezwzględna z, czy też moduł z jest większy bądź równy od dwójeczki. Ok. Środek tutaj jest po prostu punkt 0, 0 i to ma być większe bądź równe od 2, więc ten promień jest 2. Jesteśmy o dwie jednostki od tego punkciku, co tu jest na początku układu współrzędnych, czy płaszczyzny zespolonej. O, może tak by było łatwiej. No i ponieważ to ma być większe bądź równe od 0, no to to jest wszystko, co jest na zewnątrz, tak? To wszystko, co jest na zewnątrz. No i takie piękne słoneczko nam wyszło. Tak. No a teraz mam jeszcze drugą część, czyli wartość bezwzględna z jest mniejsza od 5. Czyli znowu środek jest dokładnie w tym samym miejscu, ale to ma być mniejsze od 5, czyli promień będzie 5, a środek to jest 0, 0. Raz, 2, 3, 4, 5. Raz, 2, 3, 4, 5. Raz, 2, 3, 4, 5. I raz, 2, 3, 4, 5. No i teraz możemy spokojnie narysować sobie koło. OK. I ponieważ to jest mniejsze od 5, to teoretycznie to koło powinno być przerywane, więc tutaj zaznaczę sobie takimi przerywanymi liniami. Tak to się zaznacza, nie? Przerywaną linią. Okay. Ewentualnie można napisać, że to jest bez brzegu, nie? I wtedy też jest OK. Ale ponieważ to ma być mniejsze od 5, no to bierzemy, że to jest wszystko to, co jest w środku.
Dobra, no to zaznaczyliśmy jedno i drugie. Teraz pytanie, jaka jest odpowiedź? Odpowiedź będzie taka, że ponieważ to jest podwójna nierówność, czyli tu de facto jest znak i między nimi spójnik logiczny, czyli moduł z musi być większy bądź równy od 2 i mniejszy od 5 razem, czyli po prostu zaznaczamy tylko i wyłącznie tam, gdzie jest przedział dwukolorowy, jako teraz zaznaczam na kolor czerwony, tak? Czyli można było powiedzieć, że to jest takie koło o promieniu w środku 0, 0 i promieniu 5, ale wycięte z takim kółkiem tutaj w środku, tak, o promieniu 2. To jest ten nasz obszar. O. Niebieskie bez brzegu, a ten brzeg pomarańczowy jest jak najbardziej też włącznie z tym, czyli tutaj teoretycznie też moglibyśmy to pokolorować, bo to jest włącznie z tym czymś, tak? Ponieważ to jest mniejsze, bądź większe, bądź równe od 2, więc włącznie z tym brzegiem. Więc taka oponka nam wyszła, tak? Kółko z wyciętym kółkiem. No i został nam ostatni podpunkt, D. Moduł Z jest mniejszy od 3. No i tu mamy kąt phi, który należy do takiego przedziału. I teraz tak, pierwsza podstawowa rzecz to oczywiście rysujemy sobie to koło. Wiemy, że środek to jest 0, 0 i promień jest równy 3. Czyli tu zaznaczamy 3, tu zaznaczamy minus 3, minus 3 i 3 i rysujemy sobie koło. Tak, jest. Koło mamy zaznaczone. I teraz tak, ponieważ jest mniejsze od 3, ogólnie, bo jest mniejsze, to znowu jest bez brzegu. O. I ponieważ jest mniejsze, to byśmy zaznaczyli wszystko to, co jest w środku. Tak? Może zaznaczymy sobie to troszkę inaczej. Już wiem, jak sobie to zaznaczymy. Zaznaczmy to sobie tak. O. Jest. Mamy nasze koło. Ale teraz dochodzi druga część, czyli kąt phi, który należy do przedziału od 0 do 3 czwarte. Czyli ja muszę sobie zaznaczyć tak. Kąt phi, wszystkie liczby zespolone, kiedy kąt phi jest równy 0, czyli odtąd w tą stronę, oraz wszystkie liczby zespolone, kiedy kąt phi równa się 3 czwarte. Tu jest 90 i tu jest jeszcze 3 czwarte. I teraz uwaga. Bardzo częsty błąd, który wiele osób robi, zaznacza to.
Ten przedział, to jest jakby ten wycinek tego koła. A to nie jest prawdą. Dlaczego? Tak by było, gdyby kąt phi należał od 0 do 3 czwarte pi, ale byłyby inne nawiasy, albo okrągłe, ewentualnie ostre, wtedy byłoby razem z tymi kreskami. Tak? Wtedy jest ok. Natomiast tutaj zauważmy, że jest troszkę zmiana, bo mamy, że kąt phi należy, tu jest klamra 0 oraz 3 czwarte pi. To znaczy, że kąt phi może przyjmować tylko dwie wartości, albo 0, albo właśnie 3 czwarte pi. Czyli my tak naprawdę szukamy tylko i wyłącznie dla tego kąta i tylko i wyłącznie dla tego kąta liczb zespolonych, które są w środku tego okręgu, tak, bo jest moduł mniejsze od 3. Czyli to są te liczby i to są te liczby. Nie te całe z tego wycinka, tylko te i te. Mała różnica, bo tylko nawiasami, ale właśnie specjalnie wziąłem ten przykład, żeby Wam pokazać, to jest tylko to. Gdyby nawiasy były okrągłe, to byłby ten przedział. W tym przypadku bez tych fioletowych kresek, bo są nawiasy okrągłe. Więc warto na to zwrócić uwagę, żeby później się nie okazało, że braknie nam jakiegoś punkta na egzaminie czy kolokwium.